Nadzieję tak, tak, Posłuchamy jeszcze.
Co, kochanie?
Podgrzewamy teraz?
No, ją bierzemy teraz? No, to poczekamy aż tutaj pani sobie załatwia.
Ej, malutki. Ej.
No taki fajny.
No taki
No właśnie.
Ale to jest starszy kot.
widać, taki przyjazny.
Starszy.
Mhm.
Ile on tak może mieć?
Dużo.
Ale on ledwo oddycha nawet, tak.
Nie, ja pytam dlatego, bo Gabryś, jakbyśmy go znaleźli, to 15, nie?
Mhm, Gabryś.
Mhm.
Mhm.
Ciężko powiedzieć, ile kot ma, nie? Taki zwłaszcza, który nie, nie znamy przeszłości, bo on może być na przykład, nie wiem, w średnim wieku, a wyglądać
Ale on może dużo.
No, ale to on i tak pięknie wygląda.
na dużo więcej, bo jest ścierany.
Mogła
Chodź tu, malutka.
No, biedne. Biedne te zwierzęta.
One się obydwa nie nadają do wypuszczenia na pole, tak właściwie.
Pani co, ja już wys- ostatnio wysterylizowaliśmy kitka i też nie, nie na dwór i nie chcę.
Ja nie wiem, czy... Ale czy macie jakieś... Macie jakieś miejsce swoje na zwierzęta, czy
Coś wymyślimy. Pani dok...
No ja już mam, ja już mam swoich 14.
posiłkujecie się do, domami?